Witam was dzisiaj, żegnam was jutro na moim kanale Tylko takie cuda są. Ja jestem Żyłka i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w EA Sports FC24. Ale przed tym chciałbym was jeszcze przeprosić za takie nagłośnienie, że mam taki mikrofon, no ale niestety innego do PS4 nie mogę znaleźć. Także co? Witam was w trybie Euro 2024, gdzie spróbujemy wygrać Euro po prostu drużyną naszej polskiej reprezentacji. No i słuchajcie, jeżeli uda nam się wyjść z grupy, no to będą dalej odcinki, jeżeli nie, no to zakończę. Ale myślę, że możemy zaczynać. Odcinki będą tak mniej więcej co 2 dni. Nie wiem, czy co 2 dni z tego, czy z czegoś innego, ale no to musicie śledzić. No i co, jeżeli chcecie, zostawcie łapkę w górę, subika, ale to już jak chcecie. Przechodzimy do dnia meczowego. Dzień meczowy. No, słuchajcie, może zrobimy sobie... Czekajcie. Zarządzanie drużyną możemy sobie zrobić i zmienić skład podstawowy jakoś. Jakoś bym właśnie zmienił. Kogo by tu... Nie wiem, czy ten Frankowski na przykład pasuje? Chociaż Kasza nie ma. A dajmy Bereszyńskiego sobie. Dobra, tak wyjdźmy na razie. Ale na ławce pozmieniajmy. No, Matiego Kasza nie ma, bo nie został powołany, bo ma kontuzję. Dobra, czekajcie, pozmieniajmy sobie tych niektórych. Linettego dajmy. Dobra, i myślę, że tak możemy właśnie wyjść sobie do meczu w grupie. Pierwszy mecz, jak wiecie, jest z Holandią 16 czerwca, grupa D. Dzień meczowy. No i co? Zaczynamy, słuchajcie, zaczynamy. Euro czas zacząć. Euro czas zacząć. Polska, Holandia. Hamburg, grupa D. Jak widzicie, piękne kolorki euro i tak się właśnie to zaczyna. Kolorki euro to w sumie są flagi wszystkie połączone. Chociaż nie wszystkie, ale no. Większość flag połączonych.
Za chwilę rozpocznie się mecz, który może doprowadzić jedną z ekip do złota na Euro 24. Początek transmisji wkrótce.
No, jedną z ekip do złota. Ciekawe, którą. Którą z ekip. Która z ekipa sięgnie złota na Euro 2024.
Halo, tu Hamburg, witamy na Volksparkstadion.
Zaczynamy!
To na tym imponującym obiekcie staną naprzeciw siebie te dwie ekipy. Oby dopisała atmosfera. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Reprezentacja Polski zmierzy się z Holandią.
W fazie grupowej nie ma meczów nieistotnych, chyba że zapewniłeś sobie awans.
Dobra, przewijamy i zaczynamy.
Ważne, żeby ugrać przynajmniej punkt, a to zawsze gwarantuje emocje.
Jak widzicie, Holandia zaczyna.
Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Holandia zaczęła. No dobra. Już idą, już próbują atakować, ale ja się nie daję.
Oto wyjściowa jedenastka biało-czerwonych. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2.
Jestem na poziomie trudności klasa światowa.
Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam...
Robert Lewandowski! Nie!
To chyba wpadnie!
Nie! Nie ma gola! Co tu się wydarzyło?
Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Już w pierwszych minutach Polska atakuje Holandię.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
No, prawie by było okno, prawie by było okno. Ale to by była historia. W trzeciej minucie Polska by objęła prowadzenie nad Holandią. To by była historia.
Mocniejszy teraz pressing. Virgil van Dijk. Koopmeiners przy piłce. Dobra presja teraz, mają piłkę.
Jeszcze jeden strzał taki z daleka spróbowałem sobie właśnie.
Jest uderzenie.
Dobra. Aj! Wszystko idzie obok bramki.
Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Muszę coś bardziej przycelować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Taka postać to ogromny atut i permanentne zagrożenie dla obrony i bramkarza przeciwników.
No, ja uważam, że na każdego gracza warto zwrócić dziś uwagę.
Dysponuje potężnym strzałem i często uderza z dystansu, siejąc zamęt w szeregach obronnych rywali.
No i faul! Mamy faul przed polem karnym.
Nawet obrona na tyle dobra, by nie dopuścić rywali w pobliże bramki, bywa bezsilna w takich przypadkach.
I co tutaj się wydarzy? Zobaczmy. Dobra, łapie Wojciech Szczęsny.
I bramkarz bez trudu łapie tę wrzutkę.
Delewski.
Mają teraz szansę na kontratak.
Piotrowski. Bereszyński. Bereszyński tutaj nie wie, co zrobić z piłką. Dobra, kontra, kontra do Roberta Lewandowskiego.
Uwaga, ładne prostopadłe dogranie.
Robert Lewandowski! Do Zalewskiego słupek!
Udana teraz.
Co tu się wydarzyło?
Nie ma gola, zdecydowała parada bramkarza.
Słupek!
Sędzia interweniuje i Polacy będą wykonywać rzut wolny.
Faul. Poszkodowani Polacy wykonują rzut wolny. Następne spotkanie Polska-Austria.
A już niebawem czeka nas sporo piłkarskich emocji. Zapraszamy na kolejną transmisję.
Gdybym musiał wybrać w tym tygodniu jeden mecz do obejrzenia, to to na pewno byłby mocny kandydat.
Piotrowski. Slisz.
Slisz próbuje z daleka, no przelobował.
Umówmy się, ten strzał do jego CV nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku.
Nie, to nie był fajny strzał, to nie był fajny strzał.
Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Muszę coś zacząć bardziej podchodzić. Bramkarz Holandii zaczyna.
De Jong. De Ligt. Koopmeiners.
Ja. Dobra, dobra, Kędziora.
I to tyle z tej akcji.
Próbuj. Aj, nie, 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 za słabe to było. Uważam, że w ogóle niepotrzebne. Bednarek pięknie wszedł tu wślizgiem. No nie!
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala.
Stracona piłka. O!
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Wojciech Szczęsny! Popisowo!
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
No pewnie.
Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę, dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Dobra. Zieliński.
Strata biało-czerwonych.
Aj! Tutaj zblokował mnie. Dobra, idziemy teraz lewym skrzydłem.
Z piłką Robert Lewandowski.
O, Świderski.
Strzela teraz.
Jest gol!
Gol!
Pięknie! Piękne okno!
Wychodzą na prowadzenie!
No i słuchajcie, 1-0 Polska! Holandia! Świderski gol! Jeszcze zobaczmy sobie powtórkę, jak to wyglądało.
Tutaj widzimy wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Wspaniale udało się wytrzymać presję obrony, znaleźć sobie miejsce i zdobyć bramkę.
No, poniżej okna, poniżej okna, ale to było piękne.
Piękny gol.
Nie sądziłem, że to wpadnie. Ja byłem pewny, że on to obroni i po prostu chciałem wywalczyć rożny. Ale widzicie, tak samo jak wczoraj. Tak samo jak wczoraj na wczorajszym meczu. Tak samo jak na wczorajszym meczu. Czyli podanie do główki, a tu jednak się okazało, że tam bramka była. 1-0.
No to mamy 1-0.
Polska, Holandia. Świderski, 27 minuta.
Koopmeiners.
A, o! Dobra, dobrze, dobrze.
Zdecydowane, twarde wejście teraz.
Aj, teraz złe podanie.
Dobra. Ściągnięcie do pola do Zalewskiego. Nie! Oj! Oj! Co tutaj zrobił Zalewski?
Aut dla Holendrów.
Nikola Zalewski, co tu się stało?
Piłkę dostaje De Jong.
Holendrzy zaczynają z rzutu
Robi.
autu po prostu.
Koopmeiners przy piłce.
Dobra.
Dobrze odczytane intencje.
Kędziora. Aj!
Niebezpieczeństwo zażegnane.
Dobra.
Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala.
Zalewski, Nikola Zalewski wychodzi do przodu i...
Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Nie do wiary!
Aj! Prawie gol! Co tu było?
Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową.
Jak on to wybronił?
Mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować.
Sprowadźmy jeszcze tutaj sobie. I aj!
Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką?
Mogłem jeszcze chwilę przeczekać, bo zablokował od razu.
Koopmeiners. Jest miejsce wzdłuż bocznej linii.
Holandia atakuje lewym skrzydłem.
Może tutaj pociągnąć naprzód.
Dobra. Ich lewym.
Dobre przerwanie akcji rywala. Teraz poszedł, jest za obrońcami.
No nie! No nie!
Bramka!
Błędy w obronie i stracona bramka.
Piłka w siatce! Kibice Holandii cieszą się z wyrównania.
1-1. Polska-Holandia. 30 któraś minuta.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć.
Niestety, niestety.
Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Tak to już w piłce bywa. Polska, Holandia. 1-1. Dobra.
Po tym golu jest 1-1.
Ale nie poddajemy się, nie zwalniamy tempa, próbujemy objąć prowadzenie dalej.
Zieliński.
Aj! No źle, źle powiem wam, że to na razie wygląda.
Malen. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Dobrze, Kędziora.
Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Kędziora do Slisza.
Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania.
Dobra. Tu do środka to sprowadzić trzeba.
Podanie do Zielińskiego.
Zieliński. Zieliński! Kurde, prawie to przejął Robert Lewandowski. No i koniec pierwszej połowy.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Myślę, że teraz można by... O, patrzcie, na innych stadionach Słowenia, Dania 1-1, Serbia, Anglia 1-1. Myślę, że teraz można by coś tutaj zrobić z tym pierwszym składem. To znaczy, słuchajcie, ja bym... Czekajcie, jak to jest? Ja bym za Zalewskiego mimo wszystko dał Kamila Grosickiego. Widzę, że Świderski nie jest jeszcze tak zmęczony i Lewandowski, ale Świderskiego bym zmienił na Milika.
Może... Czekajcie, gdzieś bym Buksę dał, wiecie? Buksę bym gdzieś dał, ale gdzie by tu... Za lewego Buksa może już niech wejdzie, no. Dobra. Buksa za Lewandowskiego. No i gramy dalej. Milik rozpoczyna.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Milik do Buksy. Milik, Milik, Milik. Dobra. Slisz. Piotrowski.
Podanie do Zielińskiego. Udany blok, brawo.
Aj! Coś tu, nie wiem w sumie co chciałem zrobić, ale to było zablokowane. Dobra. Sprowadźmy to tutaj. Do Milika. Milik. Do Slisza, no i było blisko.
Ależ to było wejście! Tu mogła być bramka.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
Co się toczy? Dawajcie rzut karny.
Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Dobry No, teraz zrobiło się groźnie.
O!
Jeszcze mogą szukać dobitki.
Wojciech! Oj, dobra, Wojtek Szczęsny goat.
Wyłapał tę piłkę, naciskali go rywale. Z tego mogła być zaraz bramka, ale odważnie interweniuje.
Aj, złe podanie głową.
Robi. Frenkie de Jong wychodzi na wolne pole. Ależ teraz kapitalny timing w obronie.
Wojtek Szczęsny pozwolił sobie wyjść, ale na szczęście nie zaowocowało to bramką dla Holandii.
Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Matthijs de Ligt. Koopmeiners przy piłce. De Jong. Memphis. Malen. Malen świetnie zagrywa na wolne pole. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Wojtek Szczęsny broni. Strzał średni, ja tak powiem.
Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie.
Łatwy nawet do obrony.
Uderzenie, proszę państwa!
Nie! Po rykoszecie!
Nie do wiary, gol!
Nie do wiary, nie do wiary!
Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Co tu się wydarzyło? Czy to był rykoszet? To był chyba rykoszet. No nie! W ogóle się w tym momencie gola nie spodziewałem.
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć.
Patrzcie, co tu się stało.
Z każdego zresztą wygląda dobrze.
To był rykoszet. No niestety, ja cię. Od Kiwiora, tak? No, ja cię. Kurde. Co tu się wydarzyło? Widzicie, jak to jest wszystko nieprzewidywalne.
Wznowienie gry. Polacy w gorszej sytuacji, choć czasu mają sporo, by wyrównać.
Chociaż i tak uznali gola Holendrowi. Dobra, Buksa, Kamil Grosicki próbuje tu wszystkich kiwać, ale stracił piłkę.
No i po ataku, dobra interwencja.
Aj!
Frenkie.
Może Kamil jakby się wrócił, coś by tu zdziałał.
Przypominamy, że EA TV to najlepsze źródło transmisji spotkań.
Oj nie, oj nie. Frenkie de Jong.
Ten nadchodzący mecz może być naprawdę ciekawy.
Oj!
Myśl, zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Oj! Oj, kurczaczki!
Bardzo dobra interwencja.
Piłka stracona tuż pod bramką, ale broni Wojciech Szczęsny.
Chwila przerwy, będzie zmiana u Holendrów.
Nie możemy tracić więcej, nie możemy przegrać z Holandią. Bo to będzie słabe.
Wykłada piłkę na przedpole. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku.
Dobra.
Mogą ruszyć z kontratakiem.
Milik, Milik.
Zobaczmy, jak to się rozwinie.
Do Zielińskiego, Zieliński.
No i nic z tej kontry nie będzie.
Aj! Przewrócił Zielińskiego, faul.
I Polacy rozpoczną teraz grę z rzutu wolnego.
Dobra, Zieliński, dośrodkowanie, ale to nie mogło wpaść.
Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. No i zapisujemy ten strzał głową. Tyle, że piłka poleciała niezupełnie tam, gdzie powinna. Albo powiedzmy wprost, zupełnie nie tam, gdzie trzeba.
Pewnym usprawiedliwieniem jest presja ze strony linii obronnej, ale i tak oczekiwalibyśmy lepszego efektu.
Bereszyński!
Piłkę wybija Van Dijk.
Dobrze!
Udane wejście, akcja przerwana.
Piękne wejście!
Znakomite zagranie na dobieg.
Zieliński!
I gol!
Gol!
Polska wyrównuje!
2-2!
Jest remis, trzeba pójść za ciosem.
Polska wyrównuje w 75.
Brawo, panowie!
minucie! Jest gol! Udało się! 2-2. Polska-Holandia 75.
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
Euro 24.
Wynik raz za razem nam się zmienia. Idą łeb w łeb.
Dokładnie, idą łeb w łeb.
Ake. Virgil van Dijk. Sędzia stosuje teraz korzyść. Pozwala grać Holendrom.
Słuchajcie, to są normalnie emocje jak na mundialu.
No i po zagrożeniu. Dobry odbiór.
Chociaż na pewno trochę mniejsze, nie? Bo tam są mistrzostwa świata, tu są mistrzostwa połowy świata.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Uwaga, to jest setka!
No, pięknie broni Wojciech Szczęsny kolejny raz.
Doskonale bramkarz. Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość.
Kolejny raz pokazuje, że można na niego liczyć.
Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
Wojtek Szczęsny.
A przecież gdyby to wpuścił, drużyna znalazłaby się w krytycznej sytuacji.
Milik. Aj! Gdzie on to podał? Co on zrobił?
Może im dać prowadzenie!
Nie! O!
Cóż za zmarnowana okazja, to powinno wpaść do siatki.
Kurde. Oj, oj, oj. Dobrze, że zmarnowana okazja. A myślałem, że coś tam dotknął Wojtek.
Czasem zamiast mierzyć, trzeba po prostu walnąć z całej siły.
Dobra.
Grosicki.
Kamil. Do Slisza.
Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala.
Slisz.
Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść.
Aj.
Próbuje szczęścia.
Piotrowski! No i dobrze, że próbował coś tam.
Fantastycznie to zastopował. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Trzeba teraz ukryć to wszystko.
Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej.
Aj. Dobra! Jest!
Nici z tego kontrataku, tracą piłkę.
Kędziora! Pięknie. Kolejny raz się popisał.
Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry.
Ale to by było, jakby Polska objęła prowadzenie w ostatniej minucie.
Teraz akcja skrzydłem w wykonaniu biało-czerwonych. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta.
Aj, 90 na liczniku i dwie do końca doliczone.
Memphis Depay.
Holandia próbuje atakować, no nie, no nie.
Malen. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu.
Żeby to nie zaowocowało bramką, żeby to się... Oj, Kiwior! Nie, nie!
Sędzia nie ma wątpliwości.
Słuchajcie, tam była ręka!
Nieczyste zagranie i rzut karny.
Rzut karny w ostatniej sekundzie. Lewo czy prawo? Piszcie teraz w komentarzu. A ja... Zobaczymy, na którą się rzucę.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady.
Chyba w prawo.
Tak jest!
Nie!
Trafiony, zatopiony.
No, ciekawe, czy wy zgadliście.
Pewne uderzenie z 11 metra.
Polska przegrała z Holandią 3-2 w ostatniej sekundzie.
Piłka w siatce.
W ostatniej sekundzie. Tak jak Pogoń Szczecin z Wisłą Kraków w Pucharze Polski.
Zawsze się powtarza, że rzuty karne to loteria i tak było tym razem. Jeśli stoisz na bramce, musisz wybrać, w którą stronę się rzucisz.
Ale można było tam, można było się rzucić w lewo.
Tutaj widzimy mylną decyzję i piłka ląduje w siatce.
No nic. Koniec meczu.
Koniec meczu. Miejscowi fani nie wydają się specjalnie szczęśliwi z powodu rezultatu.
Ciekawe, czy gwiżdżą na swój zespół, czy raczej dają wyraz dezaprobacie w stosunku do pracy sędziego. Jego decyzja o przyznaniu karnego przyjezdnej drużynie wywołała na trybunach wściekłość.
No niestety.
Kibice mają świadomość, że był to przełomowy moment spotkania.
No niestety.
Ta jedenastka odebrała ich drużynie punkty, a z pewnością spodziewali się lepszego rezultatu.
3-2 Polska-Holandia. Pierwszy mecz w grupie Polski. No i co, słuchajcie? Filmik dobiega powoli końca, ale chcę wam jeszcze powiedzieć tutaj o tym, że o tej serii chcę wam powiedzieć, że no EA Sports FC dodało taki tryb dodało UEFA Euro 2024.
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji.
No i właśnie z niego chcę więcej nagrywać. Także spróbujemy, żeby Polska wyszła z grupy, zdobyła to euro. A jeżeli wam się spodoba Polska, to możemy zrobić mecze z całego jakby, z całych rozgrywek, czyli wszystkimi klubami będziemy grać w każdej grupie. Tak możemy też zrobić. No i co? Filmik dobiegł końca. Ja żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka. No i cześć!